Silnik z tyłu, napęd na tył, dwa miejsca, no brzmi po prostu jak jakieś rasowe Lamborghini, ale to tylko Smart Fortwo. Jest to trzecia generacja tego modelu, pierwsza zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, czyli już masę czasu temu, ale to niestety jest ostatnia generacja z silnikiem spalinowym. Przed Państwem Jakub Pajka, Pajka Prowadzi oraz Smart Fortwo. Smarta ciężko jest pomylić z innym samochodem. Jest to bardzo charakterystyczna linia, która w zasadzie od tylu lat no, bardzo mało się zmieniła. Smarcik ma niewiele ponad dwa i pół metra długości, więc od swojej pierwszej generacji urósł zaledwie o sto pięćdziesiąt centymetrów. Jest troszkę szerszy, wygląda tak, no nawet byśmy powiedzieli sportowo. Tutaj takie napompowane nadkola, bardzo ładny taki nowoczesny grill. W tej generacji też pojawiły się fajne L E D-owe światła, które no, dodają tutaj też charakteru temu samochodowi. E, mamy ładną felgę. Nie jest to duży rozmiar, no bo wiadomo, sam Smarcik nie jest duży, ale tutaj pięknie się łączy ten czarny ze srebrem, dodaje trochę właśnie takiego, no można powiedzieć, no nie wiem, dla mnie to auto wygląda sportowo. Nie jest to wersja Brabus, ale o tym wszystkim jeszcze powiemy później. Linia dachu tutaj nam opada, powodując tak wizualnie, że auto niby trochę jest obniżone, aczkolwiek ten dach ciągnie się tutaj bardzo długo, więc w środku mamy naprawdę dużo miejsca. Tutaj takie no wloty powietrza niby sportowe, no ale wiadomo, jest to jednak niestety atrapa. Przechodząc do tyłu samochodu, ścięty tył, krótki tyłeczek, parkować jest naprawdę łatwo. No i co? Chyba tyle o samochodzie z zewnątrz, no bo to auto no, musi się podobać, tak? To jest auto stworzone dla kobiet, dla mężczyzn, którzy potrzebują po prostu małego, że tak się wyrażę, pierdzikółka, które będzie śmigać po mieście w tych małych uliczkach, wszędzie zaparkuje. No i do tego właśnie Smart jest stworzony. Widzimy tutaj dwa kolory nadwozia, które zwracają uwagę. No to jest właśnie, ktoś, kto kupuje Smarta, no musi się wyróżniać, prawda? Bo nie dość, że ten samochód jest dosłownie, no mikro, jest mikro samochodem, to jest jak połowa samochodu jakiegoś wielkiego amerykańskiego. Tutaj mamy połowę, dwa kolory, napęd na tył, więc prowadzi się też, no może nie sportowo, ale czuć w zakrętach jednak, że ten samochód, no, odpycha się z tych tylnych kół. To zapraszam Was teraz do środka. Witają nas piękne drzwi bez ramek. No, sportowy charakter tego auta widać dosłownie na każdym kroku. E, ale od razu widzimy pierwszą wadę tego auta. Drzwi są niestety ogromne. No, W małym samochodzie oczekujemy tego, że drzwi również będą małe. Bardzo to utrudnia wysiadanie, szczególnie na małej przestrzeni. No ale trudno było tutaj wymyślić coś innego, zrobić te drzwi mniejsze, ponieważ no tak to jest z autami, które mają tylko y, trzy drzwi. No i tutaj niestety nie jest to wyjątek. Zapraszam do środka. W środku jest naprawdę dużo miejsca. Ku moim zdziwieniu nad głową mam dużo przestrzeni, a fotel nie jest ustawiony na najniższej pozycji. Ale patrząc do góry, piękna panorama, która oczywiście optycznie tutaj powiększa nam wnętrze, ale to jest dla mnie świetny akcent, uwielbiam to w samochodach. E, tutaj z kolei znajdę małą, e, mały schowek na okulary. Tutaj mamy standardowo uchwyt dla pasażera. Mm, ale co widzę przed sobą? Widzę piękną, sportową kierownicę, e, wielofunkcyjną. Możemy z niej odbierać połączenia, mm, sterować tutaj oczywiście radiem oraz tempomatem. Także w miejskim samochodzie również znajdziemy takie udogodnienie jak tempomat. Cała deska jest obita takim e, materiałem, który naprawdę bardzo ładnie wygląda w połączeniu z tymi wylotami powietrza. Przed sobą widzę wyświetlacz multimedialny sterowany z kierownicy. Na środku mamy również duży wyświetlacz, na którym znajdziemy takie udogodnienie jak automapa, jak telefon. Możemy to również sterować z Bluetoothem. No, więcej nam tutaj nie potrzeba. Automatyczna klimatyzacja, automatyczna skrzynia biegów z, z trybami Eco oraz Sport. Wszystko wygląda tutaj poprawnie. Jakość wykonania też wydaje się być w miarę solidna. Podczas jazdy nic nie trzeszczy, nic nie puka. Schowek tutaj taki nie za duży, ale jakieś małe rzeczy się zmieszczą. Jeśli chodzi o cup holdery, no to tak, tutaj mamy dwa małe, w które niestety bidon nie wejdzie, ale jakiś mały kubek do kawy powinien się zmieścić. Tutaj ewentualnie w taki sposób możemy to położyć, ale w drzwiach mamy bardzo duże kieszenie, gdzie bez problemu sobie takie coś schowamy. Podłokietnik regulowany z takim no półeczką, można by powiedzieć. Sportowe siedzenia, trzymanie boczne nie jest najlepsze, ale są za to bardzo wygodne. Z kolei jakość wykonania boczków no, pozostawia wiele do życzenia, ale nie ma co się dziwić, ponieważ ten Smart jest bliźniaczy z Renault Twingo, a jak wiemy, materiały w Renault również nie są najlepsze. Wyobraźcie sobie, że ten samochód jednak ma bagażnik. Naprawdę go ma. Ma on dwieście sześćdziesiąt litrów. Tutaj szybko do góry, gdy na przykład szybko chcemy coś wrzucić, nie musimy otwierać całej klapy. Natomiast mamy tutaj taką półeczkę, na której możemy sobie usiąść ze swoją partnerką, aczkolwiek moja partnerka musiałaby wa-, ważyć dwadzieścia kilo, ponieważ to jest tylko do stu kilo, zatem dwójka dzieci spokojnie może tutaj sobie przysiąść. Również tutaj mamy taką właśnie, taki schowek na różne graty, na przykład do czyszczenia samochodu. Po otwarciu tej roletki spokojnie możemy zmieścić tutaj walizkę. Jest to walizka taka, myślę, że dwie osoby spokojnie na weekend mogą się w nią zapakować. Proszę bardzo. Mamy jeszcze bardzo dużo miejsca, także tym autem na weekend, czy nawet taki tygodniowy wyjazd, powiedzmy, dalibyśmy radę się zabrać. To teraz przejdźmy do serca tego małego potwora. Jak możecie się już domyślać, tutaj nie ma silnika. Tutaj znajdują się jedynie płyny oraz akumulator. Silnik tego demona znajduje się z tyłu, tam gdzie jego napęd, czyli na tył. Więc jeszcze raz zapraszam Was do tyłu. Silnik mamy tutaj. Jest to metalowa pokrywa, pod którą znajduje się serce. Jest to przykręcone tutaj takimi wkrętami. Nie będziemy już tego pokazywać, ale uwierzcie mi, że ten silnik spokojnie daje radę sobie z tym samochodem. A jakie jednostki się tutaj znajdują, zaraz Wam opowiem. Samochód prowadzi się bardzo dobrze, bardzo pewnie. Czujemy się w nim naprawdę komfort, komfortowo, tak jak w domu po prostu. No. Miejsca mamy sporo, tak jak już wspomniałem. Jedyne, co zobaczyłem, co mi się nie podoba, to po zasunięciu rolety ona zaczyna tak tutaj zwisać niefajnie. Tak, że po prostu czuję, że zaraz dotknie po prostu tutaj mojej głowy. No, to jest mała wada tego samochodu, ale po odsłonięciu wpada nam dużo słoneczka, wszystko naprawdę wygląda przepięknie. Jeśli chodzi o to, co pod ręką, wszystko jest tam, gdzie powinno być, do wszystkiego jest łatwy dostęp. Na nogi również tego miejsca jest wystarczająco. Jeśli chodzi o moc tego samochodu, to jest silnik zero dziewięć Turbo, on ma dziewięćdziesiąt koni. To auto naprawdę, no jak na takie małe miejskie wozidełko jest wystarczająco. Jeśli chodzi o silnik podstawowy, to jest jeden zero siedemdziesiąt jeden koni. Wszystkie są trzycylindrowe, zatem ich kultura pracy jest no, nie na najwyższym poziomie, co też daje się we znaki przy odpalaniu tego auta, ponieważ brzmi wtedy jak traktor. Mamy dwa tryby jazdy, Eco oraz Sport. Teraz jesteśmy na Sporcie.
Ale słychać silnik z tyłu. Słychać, słychać. Fajne wrażenie, naprawdę fajne. E, reakcja na gaz nie jest spektakularna. Jest tutaj małe opóźnienie wyczuwalne, plus przy zmianie biegów jest takie wyczuwalne małe szarpnięcie. No nie jest to tutaj e, najwyższej jakości dwusprzęgłówka, ale i tak e, myślę, że skrzynia automatyczna teraz w mieście no to jest podstawa, bo mm, komu chce się wachlować, tak? Skoro już kupujemy auto do miasta, no to jeździmy pełnoprawnie po miejsku, czyli z automatem. Jeśli chodzi jeszcze o wyposażenie tego auta, no to wszystko tutaj mamy, czego trzeba. Tempomat, wielofunkcja, no nic więcej nie potrzebujemy, ale co ważne, to auto jest względnie wysokie, więc standardowo to auto jest wyposażone w tak zwany system Crosswind Assist, który, e, po prostu jest odpowiedzialny za to, że nasze auto nie zjeżdża z toru jazdy, e, przez boczne podmuchy wiatru, co przy takim samochodzie jest na pewno bardzo ważnym aspektem. Samochód waży około tysiąca kilogramów, co w połączeniu z tymi dziewięćdziesięcioma koniami jest naprawdę satysfakcjonujące. E, mamy tutaj też wersję Cabrio oraz Brabus. E, jak wiemy, Brabus to jest, e, taki tuningowa marka, e, która współpracuje z Mercedesem. E, I tutaj też maczała swoje paluszki, więc naprawdę możemy mieć bardzo takiego no, luksusowego tutaj powiedzmy e, smarcika. E, aczkolwiek ta wersja naprawdę też, e, no nie ma tutaj biedy, nie ma się czego wstydzić. Design jest na moim zdaniem najwyższym poziomie, e, bo chyba więcej nie można oczekiwać od takiego samochodu, prawda? No, nie kupujemy Smarta, żeby jeździć po prostu sobie Mercedesem klasy S, tylko pomykać sobie po mieście przy względnie niskim spalaniu, e, które tutaj akurat no, nie jest tak niskie, jak, e, gwarantuje producent. Jest on na poziomie około siedmiu litrów, co wynikiem jest takim no, przeciętnym, ale myślę, że możemy wybaczyć temu, e, temu autku taki wynik, bo przyjemność z jazdy jest no, ponadprzeciętna, można by powiedzieć, że nie spodziewamy się po takim małym samochodziku tego, że będzie nam dawał tyle uśmiechu, szczególnie gdy wciskamy gaz i słyszymy ten silnik z tyłu. Nie brzmi on może najpiękniej, ale naprawdę to, to uczucie, że mamy napęd na tył, silnik z tyłu i obok nas siedzi tylko jedna osoba, no to jest coś dosłownie jak w sportowym samochodzie. Jeśli chodzi o silniki spalinowe w tych samochodach, to są one już przeszłością. Tak jak powiedziałem na samym początku, to jest ostatnia generacja Smarta, y, która ma silniki spalinowe. Od teraz przeszli oni tylko na napęd elektryczny, a razem z tym zmieniła się nazwa i od teraz nazywa się E Q cztery dwa.
Więc już niestety spalinówek nie doświadczymy. Po dwudziestu trzech latach odchodzą one do lamusa, ale no, było to nieuchronne. Wszystkie tak naprawdę marki teraz zmierzają elektryf-, do, do elektryfikacji, no bo jak wiemy, należy dbać o naszą planetę, czy to się to podoba, czy nie, tak będzie. To teraz małe podsumowanie. Kilka rzeczy, które nie podobają mi się w tym samochodzie. Na pewno będą to słabej jakości plastiki, zasłonka do szyberdachu, która no, troszkę zwisa, kultura pracy tego silnika przy odpalaniu brzmi jak traktor i ostatnie jest to, że po pas trzeba sięgnąć naprawdę bardzo daleko. Jeśli chodzi o plusy tego samochodu, to na pewno jest to niesamowity promień skrętu. Dosłownie w miejscu możemy się obrócić. Komfort jazdy. Naprawdę tym autem przyjemnie się podróżuje i powoduje banana na twarzy. Jeśli chcemy małe miejskie autko, to nada się idealnie, a również i na weekend damy radę sobie wybrać się z naszą partnerką, kolegą, koleżanką. Spokojnie dwie osoby można tym autem podróżować. Wyposażenie również jest wystarczające, niczego więcej nie potrzebujemy. Jeśli chodzi o ceny tych samochodów, obecnie musimy mieć około trzydziestu pięciu tysięcy złotych, żeby takie autko sobie sprawić. Myślę, że jest to auto do rozważenia. Jeśli na przykład możemy pozwolić sobie na drugie auto w rodzinie, jest to świetny wybór. Pajka prowadzi. Dziękuję i do zobaczenia. Jeśli jesteś z okolic Trójmiasta i chcesz, aby Twój samochód został bohaterem któregoś z odcinków, napisz do nas na maila podanego w opisie.